Witajcie. Tym razem wypad do zachodniej Virginii. Trochę na rowerze, trochę amerykańskiej prowincji, trochę kolei, kilka Bernardynów, wiele gór, jeden tunel i dużo dzikiej przyrody. Zapraszam.
Jesteśmy w zachodniej Virginii, Merlinton, miasteczko małe nad rzeką Greenbrier, i będziemy jechali wzdłuż rzeki szlakiem Greenbrier River Trail. Podobno przepięknie, zaraz się przekonamy.
No mamy tu piękną taką gravelostradę. Rzeka jest po mojej lewej stronie. Bardzo mało rowerzystów. Spodziewałem się, że w długi weekend będzie znacznie więcej. Na razie tylko cztery osoby przez pół godziny minąłem. Także to akurat zaskakujące. Dziko. Czasem jakieś zwierzę ucieknie spod kół. Fajnie, naprawdę fajnie, pięknie. Lekko chłodno, ale powoli się ociepla.
Chciałem powiedzieć, że jest cicho i głucho, ale nie jest, bo jest tyle świergotu tutaj ptaków. No, ta część zachodniej Virginii, w ogóle Virginia Zachodnia jest bardzo zalesiona. To są wszystko góry, lasy i tej dzikiej przyrody jest tu mnóstwo. To jest niesamowite uczucie. Aż tu pulsuje, pulsuje od życia świergotu, owadów, no dziko. Teraz jesteśmy na jednej z głównych atrakcji całej wycieczki, czyli most kolejowy i tunel wybity, wykuty w skale, który bardzo zaoszczędzał drogę tutaj kiedyś tym, którzy zwozili tutaj różne towary. No i teraz się zanurzamy w skałę. No dobra, jedziemy w trzewia góry. pięćset jedenaście stóp podzielić przez trzy, czyli długi nie jest, ale końca nie widać, bo zakręca w środku.
Całkiem wysoki ten tunel. Z czasem zaczęły spadać tutaj z góry kamienie i wybudowano tutaj taki, takie rusztowanie zabezpieczające sufit. Znaczy sufit. Sklepienie. A tutaj mamy ciekawą, ciekawą ciekawostkę inżynieryjną. Stara pompa. Zobaczymy, czy działa.
A few moments later.
Nie. Ale być może jakby popracować dłużej, to by zadziałało, bo widać, że jest tutaj troszeczkę mokre, więc pewnie jak się więcej pomacha, to da radę. A tutaj fajny przykład, jak to jest rozwiązane, jeśli chodzi o infrastrukturę turystyczną. Jedziemy sobie tutaj tym szlakiem i raz na jakiś czas po prostu są tutaj porozstawiane takie miejsca kempingowe i bardzo fajnie to wszystko wygląda. Zaraz przy szlaku mamy miejsce na rozstawienie namiotu. Mamy miejsce, gdzie możemy sobie bezpiecznie palić ognisko. Jest taka fajna wiata, taka szopa, gdzie można położyć sobie karimatę. Nie trzeba rozbijać namiotu, tylko się kładziesz tutaj. Możesz ładnie posprzątać, jak jesteś wychowany. Miejsce na śniadanie. A studnię z wodą pitną już widzieliście. Bardzo fajnie to jest zrobione i to jest wszystko za darmożkę. A tutaj takie przefajne miejsce. Jedzie się korytem rzeki i wyjeżdża się tak na takie rozszerzenie doliny. I widać, że tutaj jest była stacja tej kolei, której byłym szlakiem jedziemy. Jakieś opuszczone domy, urokliwe. Tutaj, tutaj akurat ktoś mieszka.
No szkoda, że nie ma tu na tyle ruchu, żeby mogli prowadzić sobie biznes i żyć tutaj ludzie. Bardzo fajnie. No i ta architektura słodka. No ładne widoki. Tutaj mały warsztat, jakby ktoś potrzebował. A tu sobie ludzie mieszkają w jakimś baraczku. No, jakieś tam życie tutaj jest.
A to już końcówka północnej części szlaku, miasteczko Cass, gdzie mieści się park starej parowej kolei.
No, w tym muzeum całkiem fajne eksponaty i historia całej tej kolei, firmy, która ją zbudowała. No i tego całego trudu tworzenia kolei w niełatwych warunkach. No muszę powiedzieć, że wyjątkowo dobra jakość jest tych zdjęć. Jak się chodzi po naszych polskich muzeach, to często jakieś zdjęcia z lat nawet siedemdziesiątych, osiemdziesiątych są takie wypłowiałe i, i słabej jakości. Tutaj te zdjęcia z czasów, kiedy budowano tą kolej, czyli to jest przełom wieku dziewiętnastego dwudziestego. No, naprawdę. Tu jakieś różne ustrojstwa. Jesteśmy w sklepie z pamiątkami usytuowanym w jednym z budynków, który należał kiedyś do tej firmy, która zbudowała kolej. Eee, no i fajnie taki klimat. Taki mały miasteczkowy klimat Ameryki. A i tak wygląda małe miasteczko Cass, zbudowane wokół firmy zajmującej się wyrębem drewna. A tutaj, jeżeli ktoś się nie zachowywał odpowiednio, kończył w tym więzieniu. Muszę powiedzieć, że <laughs> naprawdę tutaj jest urokliwie.
Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Cranberry Glades Botanical Area. And jest to o tyle ciekawe miejsce, że tutaj jest takie wyjątkowe przyrodniczo miejsce, które wygląda zupełnie tak, jakby to była tundra gdzieś na północy Stanów albo nawet w Kanadzie. Także przez to, że to jest na wysokości mniej więcej kilometra nad poziomem morza, trochę wyżej, no jest taki dość wyjątkowy pod względem botanicznym kawałek. No i idziemy teraz to zobaczyć. No i rzeczywiście jest to tak niesamowicie. Bardzo mokro. Takie mam skojarzenie trochę jak z jakiegoś jurajskiego parku. Tylko jakichś paproci brakuje jeszcze. Jakiegoś tyranozaura wyłaniającego się z krzaczorów. Proszę, chciałem paproci i są paprocie, także już jest jakaś jura od razu tutaj. Albo inny trias się przypomina. No, teraz już bez jakiegoś dinozaura się tu nie obejdzie. A tutaj zobaczcie, jak pięknie nam się przestrzeń otwiera. Wychodzimy z tych krzewów i jest piękna panorama na okoliczne góry. Muszę wam powiedzieć, że po tych pięciu, prawie sześciu latach mieszkania w Arizonie, jak jestem w tych zielonych górach, kiedy jeszcze pada deszcz i ta wilgoć po prostu wszędzie wchodzi, to jest jakiś szok. Miałem taką deprywację zieleni i, i bujności przyrody, że nawet sobie z tego nie zdawałem sprawy. Tutaj odczuwanie tego życia, które tutaj jest, a którego nie ma w Arizonie w tak wielkich ilościach. Każdy krzew tam cieszy. Przyroda musi sobie radzić z tym, z tą suchotą wszystkiego. A tutaj, a tutaj jest aż tego nadmiar. Znaczy nadmiar, nie ma nadmiaru, ale jest tego tak dużo. No niesamowite, niesamowite. To jest drugie takie, no więcej takiej przyrody tylko w dżungli. Widziałem, nie wiem, w Belize, jak byłem na Karaibach. No to tam oczywiście jest dżungla już taka tropikalna i tam, tam jest jeszcze bujniej.
Ta wegetacja jest jeszcze silniejsza, ale tak w tych naszych mm, szerokościach geograficznych bardziej nam zbliżonych, e, wychowanym gdzieś tam na równinie środkowoeuropejskiej, no to to jest coś niesamowitego. Polecam, jak jesteście tutaj na wschodnim wybrzeżu, to zamiast się rozbijać po jakichś miastach, uciec w tą przyrodę tutaj, bo ona jest niezwykła, bujna. Polecam. Jest cicho. Jesteśmy we mgle, w gęstym lesie. Człowiek może się poczuć jak w tolkienowskim Fangornie. Entów nie widzę, ale kto wie, może gdzieś tu są. I taka krótka refleksja, jeśli chodzi o takie pierwsze wrażenie w tej e, zachodniej Virginii, która pierwszy raz tutaj jestem. I Virginia jest zachodnia, znana z tego, że jest zadupiasta, że jest e, takie trochę Bieszczady tutejsze, szczególnie jeśli chodzi o e, wschodnią część Stanów. E, biedota, niewykształcenie i tak dalej. I no, na pewno jest tu jakiś taki klimat społecznego rozkładu, no, upadku jakiegoś miejsc, które kiedyś były znacznie bardziej rozwinięte, bo tutaj był bardzo intensywny przemysł wydobywczy, górnictwo. Te miasta poupadały, mnóstwo biedoty, która jest jakimś takim pokłosiem tego, że pozamykano wiele kopalń. Ale takie inne moje doświadczenie tego miejsca jest takie, że jest tutaj mniej to wszystko uregulowane. Tak jak widzicie tam pewnie teraz w tle i jedziesz sobie i masz pick-upa wyładowanego psiakami. Obok niego przejeżdżał przed chwilą, obok tego samochodu, policjant nawet na to nie zwrócił uwagi. Jest taki większy luz. luz. I wszyscy są niesłychanie uprzejmi, znacznie bardziej uprzejmi niż w innych miejscach. Nawet żule w sklepie z fryzurami na czeskiego piłkarza mówią do ciebie sir. Bardzo takie pozytywne to pierwsze wrażenie. Widać tą biedę. I jest tu rzeczywiście no biednie, dużo po opuszczonych budynków. Te miasteczka też są biedne, ale ogólnie bardzo mi się to podoba. Taki trochę świeży oddech, jeśli chodzi o takie
Uregulowanie życia. Jak tak się pożyje trochę więcej w tych naszych w ogóle takich zachodnich miastach, gdzie wszystko jest od do, mandat za wszystko. Tutaj taki mam, być może fałszywe, ale takie ogólnie poczucie, że, że tutaj jest taki większy luz. To tak jak się wyjedzie do Meksyku, czy pojedzie w ogóle gdzieś do trochę mniej rozwiniętego kraju, to no pewnie jest dużo minusów, ale takie poczucie wolności jest znacznie większe. I tutaj przez to, że to wszystko jest takie troszeczkę bardziej, a tak jakby niech sobie będzie puszczone luzem, jest takie poczucie po prostu większej swobody. Przynajmniej takie jest moje pierwsze wrażenie. Może inaczej by było, gdybym tutaj pomieszkał i może tak nie jest, ale, ale to takie mam pierwsze odczucia, że jednak jesteśmy tak do pożygania już uregulowani w tym zachodnim świecie. E, wszystko już musi być jakimiś przepisami otoczone i nie ma takiego, takiej sfery po prostu umownej, która jest między ludźmi. A, a tutaj jak się jest w takich miejscach, takich powiedzmy, no, tych moich tutaj Bieszczadach, e, Appalachach w tym wypadku, e, jest takie poczucie większej, większej swobody. Tak wszystko raczej ludzie są inni, chyba tak bardzo też nie pilnują tych, tych przepisów, jak, jak, jak to jest, kiedy jesteśmy bliżej wielkich miast. No także bardzo mi się to podoba, bardzo.
Na zewnątrz mgła, tylko ziąb i deszcz, a dla mnie świat w ciepłym świetle świec. Powietrze ma elektryczny smak. Chciałbym tak trwać, nawet tysiąc lat.
Mamy jakieś przydrożne muzeum, to za dużo powiedziane. Sklep z antykami. Idę to obczaić. Tu na pewno by się złomnikowi spodobało. Duży pierdolnik.
Sklep założony przez pra, pradziadka właściciela. Jego rodzina jeszcze pod koniec osiemnastego wieku zakładała tutaj tą dolinę. No i czuć smrodek, naftalinę, niesamowity pierdolnik. A żeby było śmieszniej, poznałem właśnie dwóch Polaków, którzy obydwaj mieszkali blisko mojego miejsca, gdzie ja mieszkałem, w Warszawie. Także trzeba czasem pojechać do zachodniej Virginii, wejść do jakiegoś <laughs> przy, sklepu, który jest przy drodze, no i wchodzi dwóch Polaków i, i gadacie godzinę i, i, i rozmawiacie o tym, co się dzieje na Ursynowie. Także taka historia. <laughs>
True. I mean, we, we are probably too weak now. I mean, we wouldn't survive in these conditions for too long.
Yeah.
But it is amazing. I mean, yeah.
My grandfather and L D went into the cabin and said, Uncle Hugh, we're gonna have you live in the big house. He wasn't gonna have anything I could. He was a, a, a mountain man.
Yeah.
Jeżeli ten film Wam się spodobał, będę wdzięczny za subskrypcję, lajka lub komentarz.